Także witam was widzowie w kolejnym materiale, w kontynuacji w sumie poprzedniego. Ja dalej jak to uprawiam, bo trzeba. No i łogień, jak to mówię, nie? Wyrównamy sobie to pole, to będziemy lepiej robiło się nam, można byłoby rzec. I będzie oporowa. <laughs> Nie no, oporowo to jest już cały cztery, teraz cały czas, także łopór, łopór, łopór i tylko opór, nie? Ja. My sobie skończymy to pole i będzie spoko, loko, loko, spoko, loko, koko, spoko. Dobra, sobie wyrównamy ten kawałek już, niech będzie. Będziemy sobie już na równi robić, a nie krzywo, tu prosto, tu to, tu tamto, jak to mówią i wiecie. Mamy minutę materiału. Także myślę, że spoko. Jeśli chodzi o takie pewne rzeczy. Łogie, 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 jak to mówiłam, bogie, bogie, łogie, łogie, łuk, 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 łuk. No i tu też trzeba wyrównać chyba, a nie, nic nie trzeba. Tyle słupów więcej nawalili na tych polach niż to warte i to trzeba wiedzieć, co robić. I robimy dalej, jak to mówią. Jeszcze tylko zostało osiemnaście minut do wolności, jak to mówią i...
Jakie osiemnaście, siedemnaście, przepraszam bardzo. Czyli za trzy minuty będzie czterdzieści. No to tak o pięćdziesiąt będziemy kończyć materiał, widzowie. I to akurat. Pestka. Kurwa, elegancko, nie? Odcinek tak szybko kończyć. Ja jeszcze tak chyba szybko odcinka nie, chyba nigdy nie kończyłem. Chyba jo, chyba nie. Chyba nie. Chyba nie. A może? <coughs> Nie wiem. Nie wiem, wam nie powiem. Dobra. Ja no w formie żartu, przecież taki odcinek kończyłem dawno, nie? Kiedyś tak. Kiedyś mój kanał się głównie opierał, że materiał dwadzieścia minut i koniec, nie? Dobra. To jak to pole sobie zrobimy, to jeszcze będziemy na jeden kawałek. Tam mam jeszcze jeden kawałeczek przygotowany. No tu w sumie będzie widać go za tym rzepakiem, co tam rośnie. Przeszedł? Przeszedł. Jakoś tam przeszedł, powiedzmy. I zobacz, trzy przejazdy tylko zostały i będzie końcóweczka. O, moje plecy, ała. No widzicie, też czasami człowieka i plecy mogą boleć. Także wiecie, jak to jest z youtuberami pierdolonymi. Czekajcie, ja go zapuszczę w drugą stronę. Spróbuję jedną rzecz poprawić w kamerce.
O, czyli dobrze mi się widziało. Czyli mogę zawsze sobie rozjaśnić trochę tę kamerkę, co w sumie zrobiłem i teraz. I ognia oczywiście, nie? <laughs> Dobra. Ja to jeszcze pewnie mogę na tamto jedno pole, to tam jeszcze sobie dogramy kawałek i... I będzie cisio i ściokuj. Go, go, go. Mhm. A wy to w poniedziałek oglądacie. Także miłego poniedziałku wam i no widzowie życzę. I ognia. Dobra. Jeden poprzeczniak, jeszcze drugi. Dobra, jedziemy na kolejne ino pole.
Dobra, niech on se to już robi. Jak to mówią. Będzie gitara. Możecie jeszcze za ten czas zostawić lajka, suba z dzwonem i wpaść na Twitcha, także będzie mi miło. Bo, czekaj, to kamień. Poczekajcie. O matko, to siedemnaście minut, widzowie. <clears throat> O, już się już trochę nudzi to nagrywanie, widzowie, teraz, także dlatego tak trochę ziewam. Ale cóż, takie życie. Dobra, oczywiście trzeci lajka, co dzwonem jeszcze raz, bo mówię, powinniście na e, Twitcha i na Instagram, bo chcę dobić tysiaka i wtedy będzie konkurs, jak dobijemy, także polecam. A do wygrania to się dowiecie, co będzie. No i łoknia, łoknia, jeszcze tak ze dwa kółka, może przejdziemy, zobaczymy, ile to trwa, nie wiem, naprawdę nie powiem, bo nie wiem.
No możecie właśnie napisać, jak tam się czujecie, że tydzień praktycznie jest majówka, a tu już jest też i w sumie wydaje się poniedziałek, ale, ale no jeszcze jutro i właśnie majówkę. W sumie każdy ma. Nawet ja. Dobra. Niech tutaj się nagrywa, ja na chwilę tylko idę. Akurat zdążę dojechać do końca, ja zdążę przyjść. Akurat zdążyłem, widzowie, przejść. Także myślę, że spoko. A przetniemy się gdzieś przez środek. Idziemy chyba w kółko jeździć przecież i raz przy razie, bo to nudne. <coughs> No, jak ktoś umie gwizdać, to też właśnie można napisać koment hashtag gwizdania, bo może wam przypnę serduszko, jeśli napiszecie. Choć ja wszystkim przypinam. Ale możecie napisać, czy umiecie o tak gwizdać. Na przykład. Bo jak słyszycie, ja na przykład potrafię.
I rura tym mitkim asfaltem bożym po po p r p p r p p o o ara dara da dara da da a o o aj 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 wi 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 ri wa wi wa wi wi wi. I ognia, ognia dajemy Fendowi. Widzicie? Wykasy śpiewające się udzielają. Hehehehe. No i ognia dali, nie? Mm. Mm-hmm. A mnie szyja boli. Też jutro widzę, mam na dziesiątą, także mam fajnie, myślę. Do szkoły jutro w piątek, także elegancko mi się wydaje ten tekst, że mam elegancko. No, już siedemnaście minut, także coraz bliżej, jak to mówię, końca. A ja sobie za ten czas, jak w sumie mi fędzi ora, także mam jeszcze trochę czasu, czekaj to. No i dobra, niech oczy mi fędzik, a ja sobie policzę jedną rzecz. Dobra, zrobię to sobie po odcinku, bo strasznie dużo tego do liczenia będzie, widzę. A mi się nie chce, szczerze.
Dobra. Ile? dziewiętnaście minut ile. A, dobra, nie zaświecił wam tego świata i tak ostatnia minuta. I dobra, możecie oczywiście na sam koniec zostawić lajka, suba z dzwonem oczywiście, żeby was nic nie minęło, wpaść na Twitcha i Instagram, tam jak dobijemy tysiaka, to może będzie jakiś konkursik, a na pewno jakiś konkursik będę chciał zrobić, także zapraszam. Ja się będę z wami już żegnał osobiście. Miło mi było, się nagrywało te odcinki, te cztery, ale się żegnam z wami. Na razie i cześć!